Snow is falling.
Mm, krzywo coś. Weź, wyjmij to. Już. O. Hej, a w sumie co? Nie odzywam się za bardzo, bo mm, ogólnie to cicho, Lenka. Zostałam dzisiaj w domu, nie poszłam do szkoły, bo strasznie źle się czułam, spać nie mogłam, nie wiem. I wstałam, tylko zjadłam i poszłam spać. Jest godzina dwunasta i w sumie wstałam. No nie, Lenka? Nie buzinki.
Da da li da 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 li u u no
Dresy, ciepłe skarpetki oczywiście. O, a Lenka się bawi, tak?
da da do
Bawić się będziemy, Lena? Pokaż, co ty tu masz. Co to jest? Pokaż, Niunciu, jak to działa. Bawimy się? A kto to jest?
Baba
Nie. Kto to?
Baba
Myszka Mini. A to?
How
Piesek. No i co, Lenka? Zostawili nas tak same, tak? Tak? Teraz ja muszę ciebie pilnować, nie? Pokaż, w czym ty siedzisz. W pudełku na zabawki, tak?
no
No. Prześlij buziaki wszystkim. <laughs> Powiedz hej.
Hi Hi Ba ba ba
Hej. Zmieniłyśmy pieluszkę, tak? Bambersa. Kto zmienił pieluszkę?
La la
Kto zmienił? Dada zmieniła pieluszkę? Daj buziaka. Za to.
Da da do do
Kuku, no. O Jezu, jeszcze raz daj buzi.
da da do do no
O, tu daj buzi, no. Tu w policzkę, no, daj. Kto przyjechał?
Mama
Mama przyjechała. Kuki, kto przyjechał?
How
Oj, uciekaj, Niunciu, bo zimno będzie.
U, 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 u.
Co mi kupiłaś?
Niespodziankę.
Co to za czapka?
Tobie kupiłam.
Wyjechałaś bez niej.
Poczekaj, poczekaj, Kitoniu, bo szok tu bije. Poczekaj, co pokażemy, co da rady.
Tyle godzin cię nie było i tylko trzy reklamówki?
O!
Po szkole?
Stop.
O!
<gasps> Naklejki!
O!
Do mojej... O, Lena, dawaj, bo tam masz naklejkę. Nie, to moje. Dawaj naklejkę.
O!
<gasps> Kinder Country. O.
O, dla taty.
No i co jeszcze?
O, dla Kituni. Dla taty.
Aha.
Dla taty.
Oj, dobra już.
Masz, masz dla ciebie, żeby...
Wy też zbieracie książkę Gang Świeżaków z naklejkami i tymi różnymi, bo ja zbieram. Tu mam jakieś nowe naklejki, tu. I tu mam takie, coś się powtarzają jeszcze. Więc będę zaraz wszystkie naklejać. Jestem gotowa i jedziemy zaraz Lenkę zawieźć do dziadków. I nie wiem, co jeszcze będziemy w sumie robić. Pewnie pojedziemy do mamy. Będziemy dekorować na święta. Ładnie. I włosy w ogóle. Polokowałam ostatnio, mam fazę na lokowanie włosów, więc no. Pokaż się. Ziomku. No, ładnie? Przytul mnie ładnie, chodź. O. No, więc zaraz będziemy już jechać. Śnieg ładnie pada. Idealnie na vlogmasy, ja z moją przepiękną czapką. Co, niuniu? Mało co widać bez ciemno.
Mamusi nie nagrywaj.
Kto to Lenka śpiewa?
U.
Uuu.
For all the times that you rain on my parade, in all the clubs.
Dobra, zgaś to światło, bo tu łosie chodzą.
Chodź. A czemu ja noszę Leny torby i w ogóle wszystko? Co? To mnie też wnieś. Kurde mać. Który z tym okrągłym? Bo ja nie umiem. Coś mi... O, jest. I to jednak tam kładziemy, tak? A które są najładniejsze tak po nazwie? Co? Bo tu jakieś ładne są kara. Yy, Rafal... Rafal Davini, coś takiego.
Jakieś... Może już nawet nie wiem, gdzie psikać. O, na spodnie będę. Oj nie, fu, te tu duszące. Yy. Nicolas for her. Okej. Może mam całą rękę wypsikaną. Może nie mocno. No, a ładne te były? Szante, co nie ma?
To są te, to, to, to mój zapach.
Aha, czyli brzydkie. A jak na kartkę psiknę, to będzie taki sam efekt? No bo kurde, nie mam gdzie psiknąć już. Hmm. A po co to ciągniesz do... Do bagażnika mam to położyć? Proszę. Okej. Co taka załamana? O nie, nie lubię Lipton. Jechałyśmy z mamą zjeść sobie kolację um, i na razie mamy jeszcze tylko herbatki. Oczywiście jem to, co zawsze jem w restauracjach, czyli pierogi. Moje ulubione jedzenie. Po prostu zawsze jem pierogi. I testuję, gdzie są najlepsze. O fuj. Może jak ja nie lubię smalcu. Jak można smalec? Przecież na tym się smaży coś i to nie. No jedz, nagram jak jesz. <laughs> Ty, mamo, masz? Z czekoladą po bokach. <laughs> Siemano, jesteśmy w domu. Cześć, Kuki. Jest w sumie godzina po dwunastej, jest już zero dziesięć i dopiero jestem w domu. Albo czternaście, nie wiem, bo w sumie mam jakoś dziwnie zegarki poustawiane. I no, ja mam dzisiaj przy sobie, na sobie piękną torbę z, me, z tego, z koncertu.